Dzwoń do Polski za jednego centa za minutę na telefony stacjonarne bez żadnych dodatkowych kosztów.
Artur, no minęło dwadzieścia minut, a nie minuta po walce. Mniej na gorąco. Co byś zmienił w sobie?
Ach, ciężko, szkoda, przepraszam tych Polaków wszystkich, co przyszli, wierzyli. Bo naprawdę doping był niesamowity. Troszkę taki spięty, kurde, nie wiem czemu, czym to było spowodowane. No ale co zrobić, no kurde, dużo silniejszy fizycznie ode mnie był, nie tak w ciosach, bo tam fa faktycznie trafił coś tam, ale tego nie poczułem, nawet w ostatniej rundzie byłem do, gotowy tam jeszcze walczyć, ale sędzia przerwał, no już nie ma co się tak tłumaczyć, prawda? Teraz tylko więc wziąć, po, pokazać, że po przegranej mogę się wziąć w garść. Mistrzowie przegrywali gdzieś tam jeszcze, no, no na pewno teraz spokornieje, tak? Wielu pewnie moich krytyków teraz się cieszy, tak?
Ale nie na ringu spokorniejesz chyba. To nie przejmuj się krytykami.
No na ringu nie, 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 no trochę mi przykro, że, że gdzieś tam, kurde, naprawdę jeszcze nie dorosłem do tego, jeszcze nie dojrzałem do tego, żeby gdzieś tam najwyżej walczyć, to fakt.
Pierwsza rzecz, którą powiedział Bryant Jennings, kiedy go zapytałem, gdybyś był trenerem Artura Szpilki i widział to, co widziałeś przez te dziesięć rund, pierwsze, co byś zmienił, to on mówił, przeciwko zawodnikom tej klasy, co ja, pojedyncze ciosy to za mało, było za mało kombinacji.
No właśnie, to, ale trener mówił, jasne, trener mówił, że coś innego, ale gdzieś się uparłem na ten lewy sierpowy, raz nie trafiłem, drugi raz nie trafiłem i gdzieś tam wkurzony takim, no to jest to, co gdzieś tam, no szkoda, no.
Czy trener mówił to samo?
Mógłbym tu dużo mówić, no trochę jest przykro, prawda? Bo gdzieś tam promotorzy mi zaufali, gdzieś tam przede wszystkim trener mi zaufał, tak? A ja dałem troszkę dupy, no.
Czy jeżeli powiem, że różnica siłowa i przygotowania fizycznego jego w stosunku do tego, do rywali, których miałeś, było jak niebo i ziemia, to będę miał rację?
Nie no, było to widoczne, ale nie, nie po ziemi, to tam nie chodziło o to, że on był tam silniejszy e, w ciosie, on...
Znaczy według niego to była poważna różnica.
E, tak, gdzieś jak wywierał presję i gdzieś tam czułem, to czułem, no. Mam całe plecy obolałe, barki gdzieś tam po nerkach, ale no tak, no był silniejszy. Na pewno nie było to tak, e, e, że on w ciosie też, bo on nie ma wcale takiego pojedynczego ciosu mocnego, tam gdzieś mnie zamrożono, trafił czysto, ale to nie było tak, naprawdę. Mówię szczerze, jeszcze dużo przyjmuję, ja tam gdzieś mało starałem się zadawać tymi aktami, no, nie, no naprawdę jest silniejszy troszkę ode mnie, no i co? I pokazał to, dzisiaj był lepszy, no głupio tak, no trochę, trochę, trochę przykro, tak, bo gdzieś tam liczyłem na to, ale mógłbym teraz dużo gadać, no co, trzeba się wziąć teraz za trening, znowu przyjechać, trochę odpocząć i wziąć się za trening i dać się poprowadzić menadżerom. Chciałem tak troszkę za wszelką cenę pokazać, że dam rady, a jednak Bez... Nie dam rady jeszcze na razie gdzieś tam najwyżej.
Ta jedna walka dała ci więcej niż te szesnaście, których miałeś? Czy to jest proces, który musisz przechodzić?
Myślę, że tak, myślę, że tak, że teraz tak naprawdę pokażę, czy, czy wzmocnię się po tym wszystkim, czy po prostu się gdzieś podłamię. Wydaje mi się, że się podłamać nie podłamię, poka... Na pewno, na pewno jedno jest pewne, że gdzieś do, że gdzieś do tych wielkich walk tam jeszcze jestem niegotowy. Szkoda trochę, że przed czasem, prawda, bo ja tam się czułem gotowy, może i wyglądałem, ale czułem, no szkoda, no. Cóż ja poradzę.
Najtrudniej się podnieść, ale jest wielu pięściarzy, o których można powiedzieć, że mogą się załamać. Ja akurat w tą wersję nie wierzę. Myślę, że wrócisz i moim zdaniem, jeśli mogę powiedzieć ze swojej strony, to była na pewno pożyteczna, będzie być może przez niektórych krytykowana ta decyzja, żebyś walczył już teraz, już, z, już na H B O. Ja uważam, że ta walka ci dała i ta jedna porażka niczego nie zmienia.
O, dokładnie.
Ale o tym musisz nas dopiero przekonać.
Dokładnie, no teraz, teraz pełno roboty przede mną. No szkoda, no mówię, szkoda trochę, tak mówię z panem Piotrem, tak gdzieś tam się kurde tak, tak kurde zaufał mi też, tak no, no szkoda, trener, no i tak głupio, no nie, prawda, da, no, to nie o to chodzi, bo ja się go przestraszyć nie przestraszyłem, ja wyszłem troszkę spięty tym wszystkim, tu tyle to H B O, kurde, no takie, to nie było strach, tylko taki dziwny, spięty gdzieś tam, nie wiem, no szkoda, no.
Poszła plotka o kontuzji lewej dłoni.
Tak, ja mam kontuzję, ale to nie, to nie tak, że przez kontuzję, nie przez loty, przegrałem, bo byłem dzisiaj słabszy, no trudno, nie, to mówię ten, jako...
Dziękuję bardzo, Artur, bo wiem, że musisz dalej jechać obowiązki. Jeszcze raz do następnego razu, czy w Polsce, czy w Stanach Zjednoczonych.
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.